Gdy Duch Święty stąpi na was, otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami w Jerozolimie, i w całej Judei, i w Samarii, i aż po krańce ziemi. You shall receive power when the Holy Spirit has come upon you and you shall be my witnesses in Jerusalem And in all Judea and Samaria, and to the end of the earth. Od czasów apostolskich aż po nasze dni powstało wielu świadków głoszących Jezusa i ukazujących moc ducha świętego. Dzisiaj wspominamy z wdzięcznością ofiarę męczenników ugadyjskich, których świadectwo umiłowania Chrystusa i jego kościoła słusznie do dotarło aż po krańce ziemi. Wspominamy także męczenników anglikańskich, których śmierć za Chrystusa świadczy o ekumenizmie krwi. Wszyscy ci świadkowie dbali o dary Ducha Świętego w swoim życiu i dobrowolnie dali świadectwo swojej wiary w Jezusa Chrystusa, nawet za cenę życia, a wielu w bardzo młodym wieku. A great cloud of witnesses has been raised up to power of the of Today we recall with gratitude the sacrifice of the Uganda martyrs, whose witness of love for Christ and His Church has truly gone to the end of the earth. We remember also the Anglican martyrs, whose deaths for Christ testify to the ecumenism of blood. All these witnesses nurtured the gift of the Holy Spirit in their lives and freely gave testimony of their faith in Jesus Christ, even at the cost of their lives. Many at such a young age. We received the gift of the abyśmy stali się synami i córkami Boga ale także byśmy nieśli świadectwo Jezusowi żeby był znany i miłowany w każdym zakątku świata otrzymaliśmy Ducha Świętego kiedy zrodziliśmy się na nowo w Świętym i zostaliśmy umocnieni jego darami w bierzmowaniu każdego dnia jesteśmy wezwani

we received the spirit when we were reborn in baptism and we were strengthened by his gifts at our confirmation. every day we are called to deepen the holy spirit's presence in our life, to fan into flame the gift of his divine love so that we may be a source of wisdom and strength to others. Dar Ducha Świętego jest takim darem, który otrzymaliśmy, aby się nim dzielić z innymi. Jednoczy nas nawzajem ze sobą jako wiernych i żywych członków mistycznego ciała Chrystusa. Nie otrzymujemy daru Ducha Świętego tylko dla siebie, ale po to, żeby budować się nawzajem wierze, nadziei i miłości. Myślę o świętych Józefie Mkasa i Karolu Luandze, którzy będąc pouczeni w wierze przez innych, zechcieli przekazać dar, który sami otrzymali. Czynili to w niebezpiecznych czasach. Zagrożone było nie tylko ich życie, ale także życie młodszych chłopców powierzonych ich opiece, ponieważ rozwijali swoją wiarę. I wzrastała ich miłość do Boga. Nie lękali się nieść Chrystusa innym, nawet za cenę życia. I wiara stała się świadectwem. Dziś czczeni są jako męczennicy, a ich przykład wciąż inspiruje wielu ludzi na świecie. Nadal głoszą oni Jezusa Chrystusa the gift of the Holy Spirit is a gift which is meant to be shared. It unites us to one another's believers and living members of Christ's mystical body. We do not receive the gift of the Spirit for ourselves alone, but to build up one another in faith, hope, and love. I think of Saint Joseph Magasa. And Charles Luanga, who after being catechized by others, wanted to pass on the gift they had received. They did this in dangerous times. Not only were their lives threatened, but so too were the lives of the younger boys under their care. Because they had tended to their faith and deepened their love of God, they were fearless in bringing Christ to others, even at the cost of their lives. Their faith became witness. Today, venerated as martyrs, their example continues to inspire people throughout the world. They continue to proclaim Jesus Christ and the power of his cross. <inaudible> Jeśli, podobnie jak męczennicy, codziennie będziemy ożywiali dar Ducha Świętego, który mieszka w naszych sercach, to wówczas z pewnością staniemy się owymi uczniami, misjonarzami dobycia których wzywa nas Chrystus. Oczywiście dla naszych rodzin i przyjaciół ale także dla tych, których nie znamy, a zwłaszcza dla tych, którzy mogą być niezbyt życzliwi, a nawet nastawieni do nas wrogo. Ta otwartość na innych zaczyna się w rodzinie, w naszych domach, gdzie uczymy się miłości i przebaczenia.

Which Christ calls us to be. To our families and friends, certainly, but also to those whom we do not know, especially those who might be unfriendly, even hostile to us. This openness to others begins first in the family, in our homes, where charity and forgiveness are learned, and the mercy and love of God made known in our parents' love. It finds expression, too, in our care for the elderly and the poor, the widowed and the orphaned. La testimonianza dei martiri mostra a tutti coloro che hanno ascoltato la loro storia, allora e oggi che i piaceri mondani e il potere terreno non danno gioia, non danno pace durature. Świadectwo męczenników ukazuje wszystkim, którzy usłyszeli ich historię wówczas i dzisiaj, że przyjemności światowe i władza doczesna nie dają trwałego pokoju i radości. Raczej wierność Bogu, uczciwość i prawość życia oraz autentyczna troska o dobro innych przynoszą nam ten pokój którego świat dać nie może. Nie zmniejsza to jednak naszej troski o ten świat, tak jakbyśmy patrzyli jedynie na życie przyszłe. Wręcz przeciwnie, wskazuje cel dla życia na tym świecie i pomaga nam dotrzeć do potrzebujących, współpracować z innymi dla dobra wspólnego. I budować społeczeństwo bardziej sprawiedliwe, które promuje godność człowieka, nie wykluczając nikogo, które chroni życia będącego darem Boga i chroni cuda przyrody, stworzenie będące naszym wspólnym domem. and integrity of life and genuine concern for the good of others bring us that peace which the world cannot give this does not diminish our concern for this world as if we only look to the life to come instead it gives purpose to our lives in this world and helps us to reach out to those in need to cooperate with others for the common good and to build a more just society which promotes human dignity without excluding anyone, while defending God's gift of life and protecting the wonders of nature, his creation and our common home. Cari fratelli, sorelle, Jest to dziedzictwo, które otrzymaliście od męczenników ugandyjskich. Egzystencje naznaczone mocą Ducha Świętego. Egzystencje świadczące także i dziś o przemieniającej mocy Ewangelii Jezusa Chrystusa. Nie przyswajamy sobie tego dziedzictwa okolicznościowym wspomnieniem lub przechowując je w muzeum, jakby było cennym klejnotem. Naprawdę, oddajemy jemu hołd i oddajemy cześć wszystkim świętym. Kiedy raczej wnosimy ich świadectwo Chrystusowi do naszych domów i w środowisko osób nam bliskich, do miejsc pracy, społeczeństwo obywatelskie, zarówno kiedy przebywamy w naszych domach, jak i wtedy, kiedy udajemy się do najbardziej oddalonych zakątków świata. Lives which witness even now to the transforming power of the gospel of Jesus Christ. This legacy is not served by an occasional remembrance or by being enshrined in a museum as a precious jewel. Rather, we honor them and all the saints when we carry on their witness to Christ in our homes and neighborhoods, in our workplaces and civil society. Whether we never leave our homes, or we go to the farthest corner of the world. Niech męczennicy ugandyjscy wraz z Maryją, Matką Kościoła, orędują za nami i niech Duch Święty rozpali w nas ogień Bożej Miłości. May the martyrs, together with Mary, Mother of the Church, intercede for us. And may the Holy Spirit kindle within us the fire of his divine love. <speaking in Hebrew> <speaking in Hebrew>